Witam serdecznie. Nów 3 czerwca 2019 rok. Rozpoczął się lunarny miesiąc Bliźniąt. Najwięcej mamy w znakach zmiennych planet i oczywiście światła, czyli księżyc, no i najważniejsze słońce. Ten miesiąc to przede wszystkim komunikowanie się, czyli wszystko, co jest związane z tym zagadnieniem. Trzeba przyznać, że w tym momencie powinniśmy się otworzyć na nowe technologie, czy pomysły, czy wszystko, co przychodzi z zewnątrz do nas. Powinniśmy być bardzo ostrożni w tym momencie, bo możemy popełnić dosyć poważne błędy. To czas znaku Bliźniąt. Najważniejszą rzeczą w znaku Bliźniąt to słowo i także mowa, język ciała i wszystko, co widzimy, słyszymy, po prostu jak się komunikujemy. Jesteśmy na tej ziemi, funkcjonujemy i jesteśmy w tej chwili w trzecim znaku, czyli jeżeli patrzymy od barana, byka i właśnie bliźnięta, to one. I one stanowią komunikację, rozmowę, czyli to, czym posługują się ludzie. Dlatego też zarówno jak i bliźnięta, tak i panna są bardzo ważnymi okresami w naszym życiu. A przecież rządzi nimi planeta Merkury. Nasze bliźnięta, zarówno jak i panna, przecież wiemy o tym, <laughs> już mówiłem o tym, są rządzone przez Merkurego.
Przecież po to się rodzimy, żeby komunikować się, żeby tworzyć grupy, żeby tworzyć rodziny, narody i porozumiewać się pomiędzy sobą. Przecież rodzimy się po to, żeby komunikować się, żeby porozumiewać się. I to jest to najważniejsze w tym miesiącu. Nasze urodzone bliźnięta są wyjątkowo trudnymi postaciami do analizy. Są wyjątkowo społeczne i bardzo komunikatywne. Jedną z charakterystycznych rzeczy to to, że mówią nawet wtedy, kiedy śpią. Są to dusze towarzystwa. Uwielbiają wszystkich. Także plotki i długie gawędy czy rozmowy. Nasze bliźnięta mają wyjątkowy sposób na to, żeby spojrzeć w nasze tajemnice, czyli odkryć to, co skrywamy. To jest wyjątkowa umiejętność tego znaku. Najlepszym zawodem dla naszych zodiakalnych bliźniąt to jednak dziennikarz. Zwróćcie uwagę na to, że bardzo łatwo dowiedzieć się tego newsa od naszych bliźniąt. Ale jedna sprawa jest, że nie za bardzo do końca. Nasze bliźnięta są wyjątkowo ciekawe i potrafią fantastycznie komunikować się czy rozmawiać. Mają fantastyczną pamięć fotograficzną i pod każdym względem tutaj tego komunikowania się, czy też spojrzenia takiego, nazwijmy to, holistycznego, są doskonałe.
Wyjątkową łatwość komunikowania się w różnych językach i uczenia się ich. To jest po prostu nie do wiary, jak szybko uczą się. W tym znaku mamy bardzo dużo polityków i także handlowców, czy osób, które muszą się posługiwać rozmową. Przecież wszyscy znamy to słowo abracadabra. To przecież aramejskie słowo magów, czyli także osób, które zajmowały się astrologią, po to, żeby pokazać tajemnicę, czy też odkryć ją przed kimś. Jeżeli chodzi o części ciała, to centralny układ nerwowy. No i także można wziąć pod uwagę płuca. Naszym celem w tym miesiącu to kontroluj swoją mowę, ucz się tej prawdziwej głębi. Jeżeli się zobowiązujesz, to wypełnij tą obietnicę. Wybierz jeden cel, aby skupić się na nim i go zrealizować. Rozpoznaj swoje błędy. Pomaganie innym jest ważniejsze niż zdobywanie wiedzy. Ten czas jest fantastyczny dla wszystkich. Oczywiście zapraszam na dalszy ciąg opowieści o astrologii, a to czas bliźniąt, który jest komunikacją rzeczywistości. I komunikujmy się pomiędzy sobą. Bądźmy w jednym słowie, w jednym duchu, razem. Po to dano nam ten aparat, tą możliwość, by iść i głosić jedno słowo. To miłość. Do zobaczenia.